Tak mówicie teraz, co?
No, mniej więcej.
My wczoraj też poczuliśmy się bardzo młodzi.
A, ja się poczułem starszy.
Nie przesadzaj.
A to już dziadek nie pamięta wczorajszej afery w domu seniora?
Y, Chodzi o ten późny powrót, tak?
No tak, tak, musiałem świecić za dziadka oczami, potem jeszcze dostałem opieprz od rodziców w domu, że to wszystko mój pomysł.
Szkoła życia, wnusiu.
Ale dobrze się spisałeś. Pomogłeś dziadkowi.
E, dobra, z czym przyjeżdżacie? Chodzi o jakiś nowy, szalony pomysł?
Musimy wykupić część rzeczy. Nasze panie nie mogą żyć bez świecidełek. Tu mam listę. To bierzemy. Reszta musi poczekać. Nasze zasoby finansowe są niewystarczające.
No ale fantazji to panu nie brakuje. Teraz widać, po kim Krystek ma taką smykałkę do interesów.
No, dziadek to rogata dusza.
Jaka rogata dusza! Może tylko niepokorna.
Dobrze, panowie, za wszystko dwieście siedemdziesiąt cztery złote.
Dobrze, proszę. Proszę. O, pozostało mi niecałe pięćdziesiąt złotych.
Może dziadek wykupisz zegarek, co?
E, tam nie chcę zegarka.
No ale przecież masz pieniądze.
Mam, ale mam inny pomysł. Chodź na zewnątrz, to ci powiem.
No nie możesz tutaj?
Nie, nie chcę przy wszystkich.
No okej, co ty dziadek znowu kombinujesz?
Z dziadka Krystka jest niezłe ziółko. Wolałam sobie nie wyobrażać, jaki znowu pomysł wpadł mu do głowy.